Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Za kibicami Jagiellonii Białystok Święto Ultry edycja dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jak przebiegła impreza? Na profilu Dzieci Białegostoku pojawiła się obszerna relacja. Posłuchajcie. Od godzin popołudniowych kibice Jagiellonii zbierali się w centrum miasta, degustując podlaskie przysmaki w lokalnych restauracjach. O czternastej trzydzieści odbyła się zbiórka wszystkich fanów żółto-czerwonych przy pomniku Józefa Piłsudskiego. Z kina Ton wyszedł poczet sztandarowy, który stanowili trzech weteranów: Leszek, Szyna i Daniel, a za nimi dwudziestu kibiców w żółto-czerwonych szarfach. Głos zabrał Wojciech Strzałkowski, który wygłosił przemówienie do kibiców Jagiellonii. Sztandar został złożony na stole, gdzie przedstawiciele kibiców i klubu przybili do drzewca symboliczne gwoździki. Chwilę później nastąpiło uroczyste poświęcenie sztandaru przez biskupów.
Do Pana ludze do się. Panie Boże nasz, który na wysokościach mieszkasz.
Około godziny piętnastej trzydzieści uformowany został szyk przemarszu i ruszyliśmy w drogę na stadion. Na czele szedł sztandar, a za nim ponad dwa tysiące kibiców na czele z flagą Wschodni Front z herbem miasta oraz klubu. Mimo mocno padającego deszczu nikt nie wyprzedzał czoła przemarszu i wszyscy razem doszliśmy na stadion. Po godzinnym przemarszu pod pomnik Jagiellonii został przekazany sztandar młodym adeptom Szkoły Mistrzostwa Sportowego Jagiellonii Białystok. Na promenadzie został uformowany szpaler, który ciągnął się aż do bram stadionu. Gdy sztandar ruszył spod pomnika, kibice głośno odśpiewali hymn klubowy, a poczet sztandarowy wszedł na stadion. Kolejnym punktem było wejście na sektor ultra, gdzie fani w jednym momencie weszli na młyn z pieśnią na ustach. Przed meczem zostali nagrodzeni kibice, którzy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku byli obecni na wszystkich spotkaniach wyjazdowych Jagiellonii. Każdy z nich dostał dyplom oraz pamiątkę od ośrodka Kibice Razem, na której znajdowało się wypalone logo Jaga Travel z napisem Komplet wyjazdów dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przed rozpoczęciem spotkania była minuta ciszy poświęcona wszystkim kibicom, których nie ma już z nami, a zasiadają teraz w sektorze niebo i stamtąd dopingują głośno Jagiellonię. Z gniazda na trąbce jeden z kibiców zagrał utwór Cisza, który wzruszył wielu fanów Jagiellonii.
Zanim rozpocznie, rozpocznie się to spotkanie, uczcijmy minutą ciszy wszystkich tych kibiców, którzy dzisiaj nie mogą być z nami, nie mogą być na ultrze, nie mogą być na pozostałych sektorach, ale byli wiernymi kibicami Jagiellonii Białystok.
Po wszystkim rozległo się głośne tomy, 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 Jagiellonia i ciarki przeszły wszystkich. Na dachu stadionu powieszona została flaga Ultra Jagiellonia Białystok z gryfami. Dodatkowo fani Jagi na płocie mogli podziwiać dwie nowe flagi. Pierwsza była zaprezentowana już na przemarszu, Wschodni Front, a druga to flaga zgodowa, latami hartowana prawdziwa przyjaźń, Białostocka Jaga, Ełcki Mazur. Doping poprowadziło paru byłych gniazdowych i obecnych, co też dało bardzo fajny efekt. Dobry doping w pierwszej połowie niestety nie pomógł piłkarzom Jagi i do przerwy przegrywaliśmy zero do dwóch. W przerwie spotkania na płytę boiska zaproszono piętnastu kibiców, którzy zaliczyli ponad dwieście wyjazdów za Jagiellonią na kibicowskim szlaku. Masa poświęconego czasu i wiele przejechanych kilometrów w imię swojej pasji należało odpowiednio docenić i nagrodzić. Dlatego każdy z nich dostał wyjątkową koszulkę od kibiców z herbem klubu, na której widnieje napis Klub dwustu i herb z dwoma gwiazdkami, a z tyłu na karku jest napis Jagiellonia. Klub, pragnąc docenić ich poświęcenie, wręczył każdemu wyjątkową wpinkę, którą możecie zobaczyć na zdjęciach. Druga połowa to konkretny doping i oprawa, za którą stoi U J B.
Drodzy kibice, przypominamy, że stosowanie środków pirotechnicznych na stadionie w Białymstoku jest zabronione. Prosimy o to, abyście tego nie robili. Za używanie środków pirotechnicznych grożą kary dla klubu i dla
Piłkarze łapią kontakt, strzelając bramkę w osiemdziesiątej drugiej minucie, a cały stadion niesie ich do strzelenia jeszcze jednej bramki. Niestety nie udaje się zremisować spotkania, chociaż sytuacji było sporo. Na tym świat się nie kończy i gra się dalej. Już za niecały tydzień mecz z Ruchem Chorzów, więc widzimy się przy Słonecznej. Dziękujemy wszystkim za pomoc w organizacji tego wydarzenia, za obecność na przemarszu mimo niekorzystnej pogody. Szacunek wszystkim osiedlom, grupom I F C za konkretną mobilizację w swoich szeregach. Dziękujemy serdecznie klubowi Jagiellonia Białystok za wiele spotkań, by wszystko było dopięte na ostatni guzik. Cała Jaga zawsze razem. Więcej na kanale Podlaskie dwadzieścia cztery kropka p l. Jak Wam się podoba tradycja kibiców Jagiellonii? Zapraszamy do komentowania. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.